Jest w pomarańczowym
Sam, sam.
Dawać.
Wbita w obydwa auta.
Podajesz się, podajesz się.
Dojeżdżamy.
Andrzej, gdzie jesteś?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Gdzie jesteś?
Gdzie ty jesteś, Andrzej?
Na górze szpitala.
Śpi jeden titan, titan.
Przyjechać po tobie?
Dojazd Titan, dojazd Titan.
Tak, to śpi jeden.
No nie, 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 ja pojadę sam.
Dojeżdżamy Titana.
Camacho, Camacho, Camacho jedno.
Macie górka, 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 górka.
Na górce, na górce.
Dobra, dawać Camacho dusimy.
Dojazd tamtych.
Pojedynczo, pojedynczo, jesteś tu, tu czwórka ich tutaj. Titan odjechał, dawać ich.
Macie Camacho na plecy, znaczy Titana na plecach macie jak coś. Od sklepu biegnie.
Leży jeden.
Camacho rozwalcie, Camacho rozwalcie.
Dwójka na plecach macie.
Śpi jeden.
Gdzie Titan jest?
Ej,
Camacho, Camacho.
Do- do- Walimy Camacho, walimy Camacho.
plecy, plecy mamy, plecy.
Jadę Audi, w Audi wsiadł.
Dobra, jedźcie, jedźcie, ja zbieram tych, co leżą.
Siadam.
Ja się bandażuję tutaj przy tym
My idziemy na górkę. uważajcie z góry.
Camacho jedzie, Camacho jedzie.
Jedzie, śmiało, śmiało.
Camacho góra.
Camacho cały czas jest.
Bandażuję się, bandażuję się tutaj za naszym ciamciatem.
Dojedźmy te Camacho, lecimy Camacho, dojeżdżać Camacho.
My dojeżdżamy, my plecy.
Dojeżdżać, dojeżdżać Camacho. Rozwalmy Camacho, potem ich. Dawać, dawać, dawać.
Do mnie napierdala.
Jesteśmy plecy. Wjeżdżamy plecy.
Leży.
Leży!
Leży
Leżą, leżą, leżą!
Jeszcze Titan.
Titan leży, nie.
Titan, park, ten, stacja benzynowa, stacja benzynowa.
Zabandażujmy się, na spokojnie, na spokojnie, spokojnie.
I ten motocykl cały czas tutaj jeździ.
Stacja benzynowa.
Jest, jest stacja, stacja, stacja,
Dojeżdżają, dojeżdżają stacja.
Nie, spokojnie, zabandażujmy się. Bandaż Camacho ich, spokojnie, nie spokojnie panowie.
Przy naszym
Dawaj, dawaj rzeźnik do Audi.
Idę, idę, idę.
Dojedźcie tych na dole, jeden się bandażuje.
A, my, my będziemy plecy jechać.
Na motocyklu ktoś biega.
Rzeźnik Audi, rzeźnik Audi. Rzeźnik Audi jest.
Za Guardianem macie dwójkę.
Kto na tym motocyklu wypierdala?
Ja, ja.
Odsuń się tym motocyklem.
Wjeżdżamy plecy dla... Yy, na...
Wjeżdżamy Guardiana, dawajcie Guardiana.
Przed nami, przed nami są, dawaj na plecy mi pisz.
No spokojnie, mamy przewagę, musimy zrobić to liczbowo.
Gdzie oni?
Jesteśmy plecy, jesteśmy plecy, dojeżdżaj.
Helka.
Leży.
Leży drugi.
Nice.
Brawo, brawo, brawo.
Wszyscy?
Leżą.
Macie
Leżą, wszyscy.
Dobra, git, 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 zbierać, zbierać, zbierać.